W tym epizodzie przedstawię, jak wyznaczyć kalkulację na powierzchnię trójkąta równobocznego. Tak? Już udowodniliśmy sobie, że wysokość w trójkącie równobocznym w stosunku do podstawy, tak, która wynosi przykładowo A, wynosi pierwiastek z trzech przez dwa razy A, czyli to jest około, około osiemdziesiąt pięć procent tej wielkości A, tak? No więc tak, jeżeli mamy daną A, czyli jako tą jedną z trzech przykładowych mm, jednakowych długości boku tego trójkąta, tak? I mamy wyznaczoną wysokość, tak? Wyrażoną w jakiejś tam proporcji tej wielkości tego boku, tak? Czyli to jest jakaś stała proporcja, że jakieś tam osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt pięć procent tej długości A, tylko zawsze oczywiście używajcie tej proporcji, proporcji pierwiastek z trzech przez dwa, czyli to jest około właśnie jeden siedemdziesiąt trzy podzielić na dwa, to jesteśmy w stanie wyznaczyć powierzchnię trójkąta równobocznego, do której to kalkulacji potrzebna nam będzie tylko i wyłącznie długość boku A, tak? Bo generalnie z kilku tak naprawdę dostępnych wzorów na policzenie powierzchni trójkąta, tym najbardziej podstawowym i tym, który jest jakby przedstawiony na samym początku nauki, jest kalkulacja taka, że powierzchnia trójkąta to się równa podstawa, czyli jakieś A, razy wysokość, ale opuszczona na tą podstawę, czyli przykładowo razy H, ale tutaj zaznaczę też to A symbolizujące to, że ta wysokość jest dla dowolnego trójkąta, musi być opuszczona na tą konkretnie podstawę, tak? Bo o ile w trójkącie równobocznym mamy wszystkie boki takie same, wszystkie wysokości takie same, to dla dowolnego trójkąta te proporcje są różne, tak? I w stosunku powiedzmy do, przypuśćmy, gdyby to był trójkąt różnoboczny, do tej podstawy nie moglibyśmy zastosować na przykład tutaj tej wysokości do, opuszczonej na ten bok, tak? Więc pole powierzchni trójkąta to jest jego podstawa, długość jego podstawy wyrażona w centymetrach oczywiście, razy wysokość, długość wysokości opuszczonej na tą podstawę też wyrażona w centymetrach czy też metrach. Ważne jest, żeby w tych samych jednostkach metrycznych, tak? Jednostkach długości podzielone przez dwa, tak? No dobra. Więc jeżeli tutaj mamy jakieś h opuszczone na a, tak, to po prostu, żeby przekształcić ten wzór, to powinniśmy podstawić, tak? Czyli jakby tą daną wstawić za tą zmienną do wzoru. Ok. Czyli jeżeli podstawiamy H A, to reszta we wzorze pozostanie bez zmian. Czyli będziemy dzielili przez dwa. Będzie tutaj w czynniku podstawa, długość podstawy. No i przepisujemy, tak? Tu mamy znak mnożenia, czyli przepisaliśmy znak mnożenia i przepisujemy to, co jest tutaj po H A równa się, czyli pierwiastek trzech przez dwa razy A. Tak? No i okej, no mamy już jakąś kalkulację, ale wypadałoby to jakoś uporządkować. Ok. Więc tak. W mianowniku, tak, pozostawimy dwójkę. Tutaj widzimy tak. Pamiętamy, mnożenie jest przemienne, czyli możemy, czyli tak naprawdę, czyli możemy tymi czynnikami tutaj sobie żonglować do woli, że dwa razy cztery równa się cztery razy dwa. Bo tutaj oczywiście mamy mnożenie jakiejś zmiennej a razy liczba pierwiastek trzech przez dwa, jest to liczba niewymierna, tak? Razy a, czyli też ta sama znowu zmienna, tak? Czyli możemy tutaj to zamienić, że tak naprawdę, ja to może przedstawię, tak, bo to jest pewien skok myślowy, ale może jeszcze nie wszyscy tego rozumieją, że możemy to zamienić na jako a razy a razy pierwiastek trzech przez dwa, tak? Jako przemienność mnożenia. Ok. I w następnym kroku zobaczcie, a razy a, no to jest a do potęgi drugiej, czyli a kwadrat. Tak, mianownik przepisuję jeszcze. A do kwadratu razy pierwiastek trzech przez dwa. Dobrze. I jak to teraz mogę uporządkować? Pamiętamy, że kreska ułamkowa to jest znak dzielenia. Czyli w tym wypadku mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z dzieleniem przez dwa. A kwadrat razy pierwiastek trzech przez dwa podzielić na dwa. No nie? Czyli możemy to zapisać też jako no dwa. Tu oczywiście kolejność wykonywania działań jest zachowana, tak, ponieważ gdy mamy na przykład poziom mnożenia, dzielenia, no to robimy od lewej do prawej, czyli wynik zostanie zachowany, poprawny. Ok, ale pamiętamy, że też dzielenie możemy zamienić na mnożenie razy odwrotność, tak? Razy odwrotność tej liczby, tak? Czyli na przykład odwrotność liczby to jest, kiedy mianownik zamieniamy z licznikiem, czyli dla jednej trzeciej odwrotność to będzie trzy pierwsze, czyli trzy. Dla czwórki odwrotność to będzie, czwórka to są jakieś tam powiedzmy cztery pierwsze, dla czwórki odwrotność to będzie jedna czwarta, tak? A dla dwójki, dwójka to jest de facto dwie pierwsze, czyli odwrotność to jest jedna druga, tak? Czyli Możemy to zapisać jako mnożenie tego wyrażenia razy odwrotność tego wyrażenia, które jest po znaku dzielenia, tak? Przez które dzielimy, czyli a kwadrat razy pierwiastek trzech przez dwa razy jedna druga. I już tu na dole nam wyjdzie, że to się równa pole powierzchni a kwadrat razy, i tak, pierwiastek trzech razy jeden to jest pierwiastek trzech, dwa razy dwa to jest cztery. Pierwiastek trzech przez cztery. Tak? Czyli możemy sobie tutaj w podsumowaniu zapisać, że pole powierzchni takiego trójkąta, mając dany bok, daną podstawę w trójkącie równobocznym wynosi. Tak? Powierzchnia trójkąta równobocznego, mając daną, dany bok, tak, daną długość boku, wynosi długość jego boku podniesiona do kwadratu razy pierwiastek trzech podzielić na cztery, przez cztery. Oczywiście to jeszcze możemy zapisać jako na przykład a kwadrat razy pierwiastek trzech przez cztery. Jak najbardziej w takiej formie też to jest jakby poprawny zapis, tak? Ok. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Dziękuję za ten epizod.